Mąż polskiej wokalistki nie żyje. Przez tydzień trzymano to w tajemnicy. W mediach społecznościowych pojawiła się informacja o śmierci męża polskiej legendy. Przyjaciółka pary potwierdziła doniesienia i pożegnała mężczyznę wzruszającym oświadczeniem. Odszedł już w minionym tygodniu. Polacy żyli historią miłosną tego duetu. Rozdzielił ich zły los. Czarna seria w show biznesie. Przed świętami ujawniono tragiczne wieści. W ostatnim czasie pożegnaliśmy wiele gwiazd muzyki, sportu, a także filmu. Polski show biznes ucierpiał po doniesieniach o kolejnych śmierciach. Jeszcze przed Wielkanocą dotarła do nas informacja o odejściu jednej z najwybitniejszych polskich artystek, Krystyny Miłobędzkiej. Jej poezja była uwielbiana przez Polaków. Nieco później internauci przeżywali żałobę z uwagi na śmierć członkini legendarnego zespołu Desu. Małgorzata Pruszyńska została pożegnana publicznie przez córkę i kolegów z branży muzycznej. Tuż przed świętami pojawiła się także wiadomość o odejściu znanego dziennikarza muzycznego, Andrzeja Jerzyka. Mężczyzna promował wśród polskich słuchaczy utwory bluesa. Niestety teraz dotarły do nas informacje o kolejnym smutnym pożegnaniu. Nie żyje mąż legendarnej wokalistki. Para spędziła wspólnie ponad dekadę. Przyjaciółka dopiero po tygodniu zebrała siły, by przekazać wiadomość. Nie żyje mąż znanej gwiazdy. W showbiznesie małżeństwa, które trwają dekady, są rzadkością. W tym przypadku jednak nie mogło być inaczej. Połączył ich los. Poznali się latem 1960 roku na wrocławskim basenie. Ona była wówczas studentką geologii, a on młodym pracownikiem naukowym. Przyjaźń powoli rozwijała się w uczucie, jednak na ich drodze stanęła przeszkoda. Matka dziewczyny nie zgadzała się na ich związek, jednak młodzi byli pewni swoich uczuć. Pobrali się w tajemnicy w 1972 roku podczas wycieczki do Zakopanego. Związek był pełen oddania, lojalności i wzajemnej opieki. Stwierdzenie w zdrowiu i w chorobie jest tutaj jak najbardziej adekwatne. Gdy piosenkarka uległa wypadkowi samochodowemu, to mąż nie odstępował jej na krok. Dbał o nią, by wróciła do sił, a także na scenę, gdzie zachwycała polską publiczność.
Małżeństwo trwało aż do śmierci piosenkarki w 1982 roku. Nawet po niej mężczyzna pielęgnował pamięć o legendarnej artystce sceny muzycznej. Teraz przyjaciółka powiadomiła o jego śmierci. Mąż Anny German odszedł w wieku 94 lat. Wspomnienia o nim wyciskają łzy z oczu. Nie żyje Zbigniew Tucholski. Przez dekadę był mężem Anny German. Wiadomość o śmierci Zbigniewa Tucholskiego przekazała przyjaciółka, Mariola Pryzwan. Ze wpisu możemy dowiedzieć się, że mężczyzna odszedł 11 kwietnia w wieku 94 lat. Dopiero po tygodniu postanowiono przekazać informację publicznie. Tydzień temu, w piątek 11 kwietnia, w wieku 94 lat zmarł Zbigniew Tucholski. Piękny człowiek. Skromny aż nazbyt, jak jego ukochana żona Anna German, wrażliwy, cierpliwy i spokojny jak mało kto, przekazała znajoma. Małżeństwo Anny German i Zbigniewa Tucholskiego było jednym z bardziej udanych. Mąż wspierał karierę muzyczną żony, a także opiekował się nią, gdy doszło do nieszczęśliwego wypadku. Wspólnie doczekali się syna, który otrzymał imię po ojcu. Rozłączył ich los, jednak naukowiec do końca dbał o to, by pamięć o piosenkarce była nadal pielęgnowana. Znaliśmy się 30 lat, nie liczę tu ostatnich 12 lat, kiedy mieliśmy kontakt tylko telefoniczno-SMS-owy. Wielokrotnie gościłam u Zbyszka w żoliborskim domu. Rozmawialiśmy właściwie o wszystkim, ale wiodącym tematem była oczywiście Anna. Nie zapomnę wspólnego słuchania jej piosenek, oglądania zdjęć i strojów. Dzięki sympatii Zbyszka i jego dobremu sercu miałam w swoich książkach o Annie bogaty materiał ilustracyjny. Zbyszek zawsze przychodził na promocję moich książek poświęconych jego żonie. Taki uśmiechnięty Zbyszek pozostanie na zawsze w mojej pamięci i sercu, napisała. Pod wzruszającym pożegnaniem nie brak komentarzy od internautów. Choć Anna German odeszła w latach 80., pamięć o jej twórczości pozostawała żywa właśnie dzięki bliskim. Teraz fani piosenkarki pogrążyli się w żałobie po śmierci jej męża.